No, witam, jest środa 12 listopada 25 roku. <laughs> Jest rano, pogoda taka nieciekawa, śnieg był wcześniej przez weekend i poniedziałek, potem tak zachmurzone wszystko było. Parę razy wyszło słońce, ale tak w sumie temperatury są tak lekko powyżej zera. Wilgotno i tak przenikliwie. Nie jest najlepsza pogoda jak na połowę listopada. Z reguły jest dosyć ładnie jeszcze o tej porze w Toronto i okolicach. No, na północ, czy tam na północny wschód i zachód to już z reguły jest śnieg, jest chłodno, ale tutaj z reguły się tak prawie przez ostatnie lata utrzymywała się dobra pogoda w zasadzie do połowy grudnia, czasami nawet do świąt. Krótka misja, firma, która przetwarza jajka. Dzisiaj rano przyjechaliśmy z Etobicoke, tam z południowego Etobicoke, niedaleko gdzie mieszkam, do Bolton, które jest miasto tak na północny zachód od Toronto, takie nieduże. Kiedyś to było takie śpiące miasteczko. Dużo ludzi stąd jeździło do pracy do Toronto, dlatego że dosyć łatwo było dojechać kiedyś, bo tylko kawałek, tutaj nie ma autostrady, może tam z 10-15 km od tego miasteczka, a potem jest dostęp autostradą 427, także kiedyś to takie było śpiące miasteczko. Tu były farmy, takie małe osiedla, takie rzeczy. Potem, nie wiem z jakiego powodu, bo nie śledziłem tych rzeczy wtedy, ale czy to lokalne władze, czy lokalny samorząd, czy narzuciło to może prowincja narzuciła, to w każdym razie zdecydowano, że tutaj zrobi się takie bazy przeładunkowe dla ciężarówek i porty kontenerowe, takie kolejowe porty kontenerowe. No i potem oczywiście jak się rozrastał, ekonomia się rozrastała, szczególnie transport kontenerów morskich rozrastał się bardzo, bo wiadomo, z Bliskiego Wschodu wszystko kontenerami przychodzi tutaj. To zaczęło się rozrastać do takich znacznych rozmiarów i jakby zrobiło się takie dziwne miasto, bo straciło swój dawny charakter takiego śpiącego miasteczka, sypialni, takiej małej sypialni Toronto. Nagle zaczęło się rozrastać. Zaczęto budować osiedla takie rzędami, takie rzędowce.
No i każda z tych baz przeładunkowych i tych portów, tutaj są chyba dwa czy trzy te porty kontenerowe, zaczął się po prostu błyskawicznie rozrastać, nie? No i rezultat jest taki tutaj, że tutaj jesteśmy na szosie numer 50, na południe jedziemy i ulica, w której właśnie stanęliśmy do skrętu w lewo, to jest, nazywa się Major Mackenzie Drive. Major Mackenzie to był taki łobuz za starych królewskich czasów. Major, który zarządzał tutaj, nie pamiętam, w jakiej roli był już w tej chwili, kiedyś to wiedziałem, ale człowiekowi takie rzeczy wylatują z głowy. W każdym razie rezultat jest taki, że tutaj z reguły około 30-40, zależy jaki dzień, 30-40 ciężarówek. Z reguły to są ciągniki siodłowe, tak jak ten przed nami, czy z przyczepami, czy z kontenerami, ale z reguły się czeka na kilka świateł, żeby skręcić w lewo i potem tą ulicą Major Mackenzie dojechać do autostrady 427, żeby jakoś połączyć się z powrotem z cywilizacją. Więc co chciałem powiedzieć, no miasto ma swoje miejsca tak tu i tam, gdzie jest ok wszystko, jest parę takich nowych osiedli i takich różnych miejsc, gdzie można zakupy zrobić, ale generalnie zbrzydło, bo wszystko to jest takie wszystko szare i brudne przez ten kolosalny ruch ciężkiego sprzętu. Także jak kiedyś lubiłem dosyć tutaj przyjeżdżać, tak teraz nie za bardzo.